W imieniu dyrekcji Liceum Plastycznego w Tarnowskich Górach bardzo dziękuję za możliwość zorganizowania tej wystawy dyplomowej rocznika 2014. Dziękuję za przygotowanie wystawy promotorom, panu Adamowi Andryszczakowi, Stanisławowi Taraskowi, a także paniom Urszuli Kaczmarczyk i Oli Kamińskiej. Ta wystawa jest bardzo wyjątkowa z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że jej autorami są moi wychowankowie. To jest taka pierwsza rzecz. Po drugie dlatego, że po raz pierwszy młodzież przystąpiła do dyplomu z fotografii. Do tej pory dyplom główny był realizowany tylko z zakresu dekorowania wnętrz, teraz mamy także fotografię. Po trzecie, dlatego, że pojawiają się nowe formy, między innymi pojawia się ceramika, możemy obejrzeć tutaj, prawda, elementy dyplomu jednej z uczennic. Wreszcie dlatego, że uczniowie są coraz bardziej odważni i realizują swoje dyplomy nie tylko w komputerze czy na papierze, na płótnach, ale także wychodzą dalej, realizują swoje dyplomy zarówno w tym roku w Centrum Stomatologicznym czy w szkolnej szatni. Oby tak było dalej. Ja Wam bardzo serdecznie gratuluję. Wasze dyplomy są naprawdę świetne. Widać w nich Waszą kreatywność, odwagę, Wasze niezwykłe umiejętności. Życzę Wam dalszych sukcesów na Waszej nowej drodze życia, a promotorom i nauczycielom życzę równie wspaniałych uczniów w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Są to zrobione formy z gliny, które są, jak widać, różnie formowane. Doklejałam tak jakby do gotowych form płetwy, na których były wytłaczane wzory. Po czym całość była wypalona, poszkliwiona, a potem jeszcze raz wypalona.
W moim dyplomie pragnęłam pokazać ruch światła. Zdjęcia są robione na długim czasie, wykonywane były przez około pół minuty, nawet minutę i wtedy wprawiałam w ruch różne LEDy i dzięki temu tworzyły się różne abstrakcyjne formy. Jeśli chodzi o świetlne kule, wykonałam je za pomocą latarki na sznurku, którą wprawiałam w ruch okrężnymi ruchami i obracając się wokół własnej osi.
Moje prace to cykl fotografii, portrety osób niepełnosprawnych z Domu Opieki Społecznej w Nakle Śląskim. Chciałam przedstawić ich takimi, jacy są, jakie mają pasje, pokazać ich w dobrym świetle. Przedstawiłam na białym tle, co nie zaburza też, nie dodaje innych komunikatów niepotrzebnych. Myślę, że obrazy są bardzo naturalne i przedstawiają ich takimi, jacy są.
Jest to mój dyplom z fotografii, zatytułowany Portret dojrzały. Są to jedynie 3 fotografie z całego cyklu 8 zdjęć. Chciałam ukazać na fotografiach czarno-białych upływ czasu.